Witam, witam. Tarantulla, tarantulla. Raz kodowane. Polska plus Anglia. Moja misja. Projekt, lekcja, Tarantulla, tarantulla.
19:43, niedziela 30 czerwca 2024 rok. Pokazuję to, ponieważ będę rozkręcała znowu tę półkę, ponieważ będą mi, zaraz tu mam latareczkę, będą mi jutro wymieniać, czy ja to widzę, o, ten zawór wody. Także muszę rozkręcić całą tą, aczkolwiek gościu powiedział, że tylko tą półeczkę, żebym rozkręciła, ale nie, rozkręcę, żeby to wszystko taką półeczkę sobie zrobiłam na kieliszki. Jeszcze muszę więcej tego okleiny i tu też okleinę muszę zrobić. No, może przy okazji zobaczą ten sufit, jak to się trzyma. Także teraz będę rozkręcała to wszystko, żeby jutro od 8 do 12 mają, a to zostaje tutaj, od 8 do 12 mają mi tutaj robić i w łazience. Dobra, może jeszcze w łazience pokażę. I w łazience ten zawór też mają. Nie wiem, czy to widać. Nie widać za bardzo. Jak rękę, o, tam coś może widać. Zawór wody też mają wymieniać. Właściwie to o ten zawór chodziło, bo tu cieknie, no ale nie mogą tam zakręcić wody, więc cały pion w budynku będą zakręcać, żeby mi dwa zawory wymienić. Dobra, na razie stop. Chyba się nagrywa. 21, niedziela 30 czerwca 2024 rok. Graciarnię swoją poupychałam. O, takie jedzonka sobie jem na szybkiego. Tu słoiki, tu graciarnia, tu graciarnia. Kotek spaceruje, bo nowe miejsce się tu zrobiło, że może sobie wejść. A, jeszcze te graty muszę zabrać. Aj, zapomniałam. A, już jest pustka, już jest pustka. Dobra.
Także tu jeszcze i na koniec te patelnie. No i tutaj. Oj, ja jestem. <laughs> Przepraszam za minę, nawet nie wiem, jaką zrobiłam. Także dobra, jeszcze dół muszę, ale to już później chyba jak będę rozbierała, rozbiorę to wszystko. Także tutaj na razie stop. 20:17, niedziela, 30 czerwca 2000, który? <laughs> 24. Tu jest stelaż, dwa stelaże. Ten jest niżej, ten wyżej. Dwie płyty. To syna pokoju. Kotek tak spaceruje za mną. Jest. Ale teraz będę się wspinała. Jeszcze tej graciarni nie zdjęłam, ale będę się wspinała tutaj po tej desce. Ona jest nieprzekręcona, nie przekręcałam tej dechy. I tak. To chyba jest już suche, ale muszę sprawdzić. Tam głębiej, tam już nie sięgnę, więc muszę wejść tutaj. Ajku, śmierdzi tutaj grzybem. Jak ja się poderwę, bo tutaj do sufitu. O, mokry. Patrzcie. Mokry jest. O. O, jest mokry. O. I tutaj jest jeszcze jakie mokre. Ja pierdykam. O, światełko mi zgasło, bo to jest na ruch. Dobra, teraz żebym jakoś zeszła. O. Upaćkałam się. Czyli tutaj. Tam ręką. A może i bym weszła. Błoto. Ale robili dach. Może ja to zostawię i to szybko, najwyżej jutro wyjmę, tylko te graty zabiorę. Także o. Gdzie ja to teraz? Dobra, w łazience umyję sobie łapskę. A to jest. O, taka, ten to sobie jakoś dałam radę.
Teraz drugą. Ciekawa jestem, bo to grupa MD będzie robiła. Tą, co niby pogoniłam, a nie pogoniłam. A, ręce muszę troszeczkę przetrzeć. Pogoniłam i nie pogoniłam, no. Forsę wzięli, no ja rozumiem. Rozumiem, że żyjemy w świecie pieniędzy i właśnie tu jest. Ale jest dużo lepiej, mniej tego, mniej mokrego niż było, ale nadal jest. O. Także. Dobra, to ja chyba na tym zakończę. I byle do jutra chyba. Dobra, na razie stop. Z 20:28, niedziela 30 czerwca 2024 rok. Jeszcze jedno nagranie, ponieważ tutaj z tego ciekło. Z tego właśnie ten zawór będą mi wymieniać i tamten, co w łazience pokazywałam, ale tu cieknie. Także o, ten licznik na wodę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale on tu ma Wi-Fi. Wi-Fi, coś tu miga teraz. O, akurat. Ale gdzieś miał... O, tu chyba migające. O. Także to jest smart meter, ale do wody. Ja nie muszę mieć dodatkowych żadnych urządzeń. Po prostu mi tylko rachunki przysyłają. A z tym G od gazu po prostu nadal mam problem. Ja już mam dość z nimi wszystkimi. Nie byłoby problemu, gdyby nie było pieniędzy. O, jakby nie było pieniędzy, to po prostu no źle zrobione, no to trzeba poprawić. A tak jeszcze kto ma za to zapłacić? I później jest dużo księgowych, prawników, którzy tak naprawdę są bezproduktywni.
Ale to Ewka jest chora psychicznie. O, nie mam żadnego alkoholu. O, popłaczę się, syn też znowu ostatnio mi wypił piwko. <laughs> Dobra, to w takim razie do jutra. Stop.